Wy sobie tam smacznie śpicie, a Donald Trump znów udowadnia, że on to jest nie tylko kreatorem gotowym na przyjęcie nagrody, pokojowej Nagrody Nobla, ale także jest geniuszem strategii wojennych i politycznych. Cześć, ja mam na imię Sebastian, zaobserwuj mnie tutaj, a dzięki temu już dzisiaj dowiesz się, że Donald Trump właśnie ogłosił na forum ONZ, że zakończył 7 wojen, 7 i w żadnym wypadku ani ONZ, ani nikt inny mu w tym nie pomógł. Donald Trump niestety chyba miał na myśli taką wojnę, wiecie, pomiędzy Azerbejdżanem i Albanią. Tylko zapomniał ją najpierw wywołać. Ale tu do pomocy przychodzi mu Izrael, który wywołał na przykład konflikt pomiędzy Izraelem a Iranem, Izraelem a Jemenem i najświeższy pomiędzy Izraelem a Katarem. I te konflikty Donald rozwiązał super szybko. Jednakże to, co dla mnie osobiście jest najważniejsze, Donald Trump zaraz po tym zgromadzeniu ONZ poszedł na konferencję z Wołodymirem Zełenskim i powiedział tam naprawdę ważne słowa.
Think that NATO countries should shoot down Russian aircraft if they enter their airspace?
Yes, I do.
Cieszę się, że Donald Trump w końcu powiedział, że europejscy politycy powinni przestać szukać dupochronów, jak nie zestrzelić rosyjskich statków powietrznych. Jeżeli dzisiaj wleci rosyjski MiG albo inny statek powietrzny na natowską strefę powietrzną, Polska, nie wiem, może Estonia 12 minut, to w tym momencie wojska NATO powinny go zestrzelić tak samo, jak zrobiła to kiedyś Turcja. Nie 12 minut, 10 sekund. Jedno ostrzeżenie, nie wracają, samolot jest zestrzelony. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Nie zapomnijcie o tym, że amerykańska forteca nuklearna, która koordynuje działania amerykańskich wojsk nuklearnych, takich jak łodzie podwodne, a może lotniskowce, a może nuclear sharing, właśnie wylądowała w Unii Europejskiej. Czy to oznacza, że Donald Trump w końcu zacznie kopać w dupę Władimira PUTINA? Czy dalej będzie mu wchodzić w tę dupę?